Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. Do widzenia, stary rok. Nowy rok. Życzymy wszystkim dużo szczęścia, dużo emocji, dużo szacunku, dużo rodzinnego ciepła, dużo wytrwałości, siły do dążenia do celu, aby każdy dzień nowy był bardzo, bardzo radosny. Wszystkiego najlepszego, szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku życzy wszystkim cała ekipa Miejskiego Centrum Kultury.